Witajcie panowie, serdecznie pozdrawiam was ze słonecznego Raciborza. Mam pomysł, chcę przez najbliższe tygodnie porozmawiać z wami o biblijnych postaciach, mężczyznach, by się od nich czegoś nauczyć. Pozwólcie, że dzisiaj na tapetę wrzucę Adama, tego pierwszego mężczyznę. Bóg stwarza go i osadza go w Edenie, by mieć z nim relację. To jest piękne. Samowystarczalny Bóg chce mieć relację z człowiekiem, z mężczyzną, ale ma dla niego zadanie. Wiele zadań w tym ogrodzie. Jednym z nich jest to, że będzie panował. I to mnie zaciekawiło. Dokopując się do hebrajskiego języka, znajdujemy znaczenie tego słowa, jedno ze znaczeń piękne. Prowadzić przez przykład, to znaczy radach. Będziesz panował. Czy mu się udało? Hmm. To, czego mu się nie udało, to udało się drugiemu Adamowi, Chrystusowi. Ten do samego końca prowadził przez przykład. Efektem tego jest zbawienie, twoje i moje. Każdy człowiek, który spotka się z takim mężczyzną, który na każdym poziomie, jako mąż, ojciec, sąsiad, kolega będzie prowadził przez przykład, przeżyje ratunek. Bądźmy takimi mężczyznami, bo być mężczyzną to być jak Chrystus. To nobilituje, ale i zobowiązuje. Panowie, błogosławię was i pozdrawiam z Raciborza.